Siemanko wszystkim, z tej strony Karol. Chciałem wam przypomnieć o jutrzejszym konkursie <clears throat> w karczmie pod fioletowym kryształem Werbin. <coughs> Przepraszam. Yy, I chciałbym was zapoznać z regulaminem jutrzejszego konkursu. Jest on następujący. Mm. Każdemu graczu będzie zada- e, każdy gracz y, otrzyma wiadomość na privie y, z pytaniem mm, z pytaniem z pytaniem pierwszym, drugim, trzecim, czwartym, piątym i macie na y, każde jedno pytanie macie dziesięć albo piętnaście sekund. Y, no i macie, no macie na to piętnaście sekund. Zrobiłem tak, żeby po prostu nikt nie wchodził na internet i sprawdzał te różne y, sprawdzał te pytania, sprawdzał odpowiedzi na te pytania, bo to by było nieuczciwe. No i każdy by się pluł na ogólnym i by, była zamie- by było zamieszanie, a ja wolę, jak jest wszystko ogarnięte i porządek jest, więc więc y, to będzie tak. Y, Druga y, ten drugi warunek jutrzejszego konkursu y, jest taki, że nie ma wychodzenia z karczmy, ponieważ nie będę was gonił po tej karczmie. Nie lubię nie, nie lubię, jak mi się gracze mieszają, potem nie temu dam nagrodę i będzie eee, mi miałeś dać nagrodę, a drugi mi napisze, że mi i wreszcie nie, nie będę wiedział, komu dać, więc wolę, jak to wszystko jest ogarnięte. No i to już by było chyba na tyle, więc dzięki wam za uwagę, trzymajcie się, do jutra, cześć.